jeden trzy jeden. Jak ktoś będzie, to <laughs> może sobie przenocować za darmo. Jakaś odrażająca buda i poszliśmy na zwykłą kolację. Ale są tu też bezdomni w bramie.
Bardzo słaby, zły, zły. Co to znaczy?
To był naprawdę ciężki i pracowity tydzień. Wróciłam w piątek z pracy, a tu w domu czekała na mnie niespodzianka. Mój Krzysiek zaskoczył mnie, oznajmiając, że właśnie kupił bilety na pociąg do Bratysławy. Nie ukrywam, że najpierw bardzo się ucieszyłam, ale tylko do chwili, gdy dowiedziałam się, że pociąg odjeżdża za dwie godziny.
O, otwiera się. Proszę, nawet szybka reakcja.
three hundred fifty-six and are located in the end section of the train.
Jesteśmy. Jedziemy w końcu do tej Bratysławy. Pociąg spoko, przedział nam się trafił nawet ok.
The car will be detached at Bohumil station.
Tylko że strasznie zimno.
For your comfort and safety, please heed the information provided in the passenger card.
Ja myślałam na początku, że okna są jakieś nieszczelne, że coś wieje, po prostu zimno.
We would like to remind you that smoking tobacco and electronic cigarettes is strictly forbidden in all cars.
Nie dało się wytrzymać, aż musiałam wyciągnąć bluzę. No i Krzysiek, słuchajcie, odkrył.
The onboard train crew reminds the service throughout the journey the train crew compartment is located in the car number three hundred forty-nine.
Klimatyzacja ustawiona była na dwadzieścia stopni i Krzysiek przestawił na maksa, na dwadzieścia pięć.
Next station, Oświęcim.
No i teraz da się wytrzymać. Teraz nawet jest szansa, że się zdrzemniemy. Jesteśmy.
Na dworzec kolejowy w Bratysławie dotarliśmy o szóstej rano. Znajduje się on około kilometra od centrum miasta. Dworzec ten jest zabytkiem architektonicznym, aczkolwiek jak na zabytek czystością odbiega od wszelkich standardów. Prosto z dworca udaliśmy się do centrum Bratysławy.
No, dworzec w Bratysławie taki sobie. Trochę tutaj daje czadu coś. Nie no, szczerze mówiąc, trochę śmierdzi moczem.
Idziemy teraz oddać bagaże do przechowalni i trafiliśmy na deszcz, na brzydką pogodę. Ale może się poprawi. Już jesteśmy prawie na miejscu, zaraz zostawiamy bagaże i właśnie e, idąc wymyśliliśmy, gdzie dalej pojedziemy. Zaraz się dowiecie.
Zostawiamy bagaże na dworcu w Bratysławie. Koszt zostawienia w, szaf w szafce pięć euro. I zapłacę kartą.
No i wkładamy bagaże. O, jaka duża. Zmieści nam się wszystko chyba.
Dobra, to jeszcze włożymy i zamykamy. A tak wygląda dworzec w Bratysławie. Jest przy centrum handlowym, w samym centrum Bratysławy. Bagaże już schowaliśmy do skrytki, teraz trochę spędzimy czasu w Bratysławie, a potem właśnie z tego dworca pojedziemy do Wiednia. Taki plan mamy, taki to wymyśliliśmy właśnie przed chwilą. Bilety zaraz kupimy. I mamy połączenie z Bratysławy do Wiednia o szesnastej dziesięć, pięćdziesiąt pięć złotych kosztuje bilet za osobę, także kupujemy.
To jest właśnie słynna Brama Michalska w Bratysławie, w środku której znajduje się taki kompas
Ale są tu też bezdomni w bramie, w samym centrum Bratysławy.
i można tam odnaleźć między innymi Warszawę, Budapeszt, Wiedeń oraz przypisane do nich odległości od tego miejsca w Bratysławie. Teraz pokażę Wam najbardziej oryginalną figurę w Bratysławie. Ciumil, tak się nazywa. Robotnik wynurzający się z kanału, spod ziemi. Dotknięcie go w tą czapkę podobno przynosi szczęście. Ja zaraz spróbuję. O, tak go tutaj wygłaszczę, bo chcę mieć dużo, dużo szczęścia.
My już szybko idziemy na dworzec autobusowy, żeby dostać się do tego Wiednia całego i powiem wam, że ładna ta Bratysława, nie docenialiśmy jej, musimy tu kiedyś przyjechać na dłużej.
Fajnie by się tą Bratysławę zwiedzało na takich hulajnogach. Ja chyba marzę o tym.
Jesteśmy już na dworcu, teraz odbieramy nasze bagaże, które są tutaj w skrytkach. Po prostu się, jak się skarbie to robi?
Przysłali mi kod, jak wkładaliśmy do skrzynki.
Aha, czyli es em esem dostałaś kod, tak? I trzeba go teraz wpisać.
Tak, teraz zmieniam język na angielski.
Aha, pick up luggage.
Odbieramy, wpisuję ten kod.
Aha, i zobaczymy, czy się otworzy. Nasza trzydzieści jeden jest, powinna się otworzyć.
pięć sekund, trzy, dwa, jeden.
Uwaga, otworzy się. Jest, <laughs> dobra, mamy to.
Udało się, chociaż mamy przykre doświadczenia ze skrzynkami na bagaże, ale to w Polsce.
To, to ja wyjmuję. Raz. I szybko lecimy na e, Flixbusa do Wiednia. No już jesteśmy przy autobusie Flixbus, także zaraz wsiadamy. Dobra, wkładamy bagaże, nasze walizeczki małe do środka i zajmujemy miejsca na pokładzie.
Połóż na mojej. Szukamy pokoju na Bookingu. Ale z tego co widzę, to trudno będzie znaleźć coś w rozsądnej cenie. Tym bardziej, że my szukamy pokoju na dziś. No i niepokoją mnie te oceny.
Bardzo słaby, zły. Zły. Co to znaczy? Słaby. Zły. Te najtańsze oczywiście mają najgorsze opinie.
Już dojechaliśmy do Wiednia. Jesteśmy, teraz musimy gdzieś się tutaj odnaleźć. A znaleźliśmy w ogóle ten nocleg, e, także musimy teraz się tam udać, bo już możemy właściwie tam zostawić swoje bagaże. Do tego pokoju dojedziemy metrem tutaj w Wiedniu. Kupimy takie bilety na dwa dni, na czterdzieści osiem godzin, bo zostajemy na czterdzieści osiem godzin. Taki bilet jest ważny na autobusy. Tramwaje są w skarbie w Wiedniu?
No oczywiście, że
A, są, no, na tramwaje i na metro. Także kupujemy.
myślę, że głównie będziemy się poruszać metrem, ponieważ tutaj bardzo dobrze rozwinięta sieć metro i tak, ułatwi nam to po prostu przemieszczanie się, żeby dotrzeć jak najszybciej z miejsca na miejsce.
Aha. I szybko jeździ, bo nie ma korków. No, no. No i właśnie przy pomocy takiego automatu kupimy bilety.
Wybiorę język angielski, będzie mi łatwiej i chciałabym wybrać opcję.
O, czyli są na dwadzieścia cztery godziny, czterdzieści osiem siedemdziesiąt dwa. My na czterdzieści osiem.
My chcemy na czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem godzin, czternaście euro kosztuje.
Tak.
No to dobra, to kupujemy.
Przy dwóch osobach to już nie robi różnicy, więc kupujemy yy, i zapłacimy kartą.
Okej. Kartą.
Bilet się zaraz powinien tutaj pojawić. A, drukuje się, dobrze.
Jest, mamy.
Jest pierwszy i drugi.
Mamy bilecik na, na komunikację w Wiedniu. No to teraz możemy jeździć.
No to super, mamy.
No i siadamy sobie i jedziemy. Trzy przystanki. Dobra, wyjeżdżamy ze stacji. Długie schody były pod ziemi, spod ziemi.
Znaleźliśmy już położenie naszego miejsca zamieszkania tymczasowego w Wiedniu.
Trafiliśmy. Nie było trudno.
Eee,
Pa, rzeczywiście parę minut ze stacji metra.
tak, gospodarz wysłał nam kod do głównych drzwi wejściowych, ponieważ wszystko się odbywa bezobsługowo.
No, czyli tylko kodzik, ko-, kod wpisujemy, tak?
Bezkontaktowo, samoobsługowo. Tak, i do drzwi wejściowych dostaliśmy trzy jeden trzy jeden trzy jeden.
No, trzy jeden trzy jeden trzy jeden. Jak ktoś będzie, to <laughs> może sobie przenocować za darmo.
O, otwierają się.
O, o, nie chcą nas wpuścić.
Jakieś problemy.
A, bo jest, widzę, taki zamek założony smart. Dobra, on musi otworzyć. No, no.
Okej. Właściwie to otworzyły się same po wpisaniu kodu.
O, możemy przy okazji zobaczyć, jak to wygląda.
Tak to wygląda. A, bo jest jakiś aneks kuchenny? A, to sobie zobaczymy.
Tak, tutaj jest aneks kuchenny.
No.
Są szafeczki, patelnia.
Można. No, raczej nie będziemy nic gotować, ale tak dla informacyjnie jest.
I tutaj też jest kod.
A, zobaczcie, na, na klamce jest. I co, otworzyło się? Otwarte, dobra.
Do pokoju dotarliśmy około godziny osiemnastej. Po krótkim odpoczynku pojechaliśmy metrem do centrum, żeby zobaczyć, jak wygląda nocne życie Wiednia.
I dojechaliśmy do samego centrum Wiednia. Przed jedzeniem jeszcze tutaj włóczymy się właśnie po tym nocnym Wiedniu. I słu-
No i okazuje się, że oczopląsu mo- można dostać, po prostu ja jestem zszokowana. <laughs> Same po prostu e, największe światowe sławy, domy mody e, Diora, Gucci'ego, Louis Vuitton, Chanel, e, Tiffany. No po prostu jestem w szoku. Wiedziałam o tym, bo czytałam dużo o Wiedniu, ale nie spodziewałam się, że po prostu całe centrum jest oblegane.
A to coś dla mężczyzn, Rolex i zegarki szwajcarskie. Tutaj.
Wiadomo, że niektórzy mogą przyjechać na porządne zakupy do Wiednia.
A my skarbie na kebaba mamy iść. <laughs> Na kolację.
No tak, no takie są realia.
Ale na najlepszego, na najlepszego w Wiedniu. Znale- wynaleźliśmy taką knajpkę z super kebabami właśnie.
To akurat ty miałeś, skarbie, ochotę na kebaba.
No, no, no wiadomo, że to tak jak w Berlinie, centrum kebabów. Mamy kolejny dzień. Wczoraj wieczorem nie udało nam się zjeść tego najlepszego kebaba w Wiedniu, bo okazało się, że ten kebab <laughs> najlepszy to jest jakaś odrażająca buda i poszliśmy na zwykłą kolację. A dzisiaj powiemy wam, co nas sprowadziło do Wiednia. I nie są to tylko zabytki. Otóż Wiedeń to jest światowa stolica szpiegostwa. Jest tutaj największa liczba szpiegów na świecie. Dlaczego? Bo w Austrii szpiegowanie przeciw innym krajom niż Austria nie jest karalne. Dlatego szpiedzy na przykład rosyjscy mogą bezkarnie szpiegować przeciw Polsce, Niemcom, Stanom Zjednoczonym. Chcemy poznać temat szpiegostwa, odwiedzić miejsca, gdzie szpiedzy się spotykają, a być może nawet spotkać jakiegoś szpiega.
Sami też zabawimy się w szpiegów, ponieważ postanowiliśmy wyśledzić tego najlepszego kebaba w Wiedniu. Krzysiek nie odpuścił.
Tak, <laughs> dlatego idziemy na naszą misję, bo być może tutaj w Wiedniu na Stephansplatz przechodzi nie jeden szpieg wśród tłumów.
I dotarliśmy do Cafe Schwarzenberg. Jest to ekskluzywna kawiarnia, która jest miejscem spotkań właśnie szpiegów. Spotykają się tutaj szpiedzy z całego świata i wymieniają między sobą informacjami. Jest otoczona wśród ekskluzywnych hoteli, gdzie możliwe, że też śpią i nocują. Wejdziemy tam, zobaczyć, jak wygląda w środku i czy rzeczywiście są ci szpiedzy. Jednym z powodów, dlaczego kawiarnia szpiegów, czyli Cafe Schwarzenberg, powstała właśnie tutaj, w tej dzielnicy, w tym miejscu, jest siedziba różnych ambasad. Między innymi ambasada Francji znajduje się dosłownie przy kawiarni szpiegów. Zobaczcie, jaka jest okazała. Zaraz przy ambasadzie francuskiej i blisko kawiarni szpiegów na placu Schwarzenberg znajduje się pomnik bohaterów Armii Czerwonej. Upamiętnia on walki Armii Czerwonej tutaj właśnie w Wiedniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W ramach protestu z tyłu pomnika bohaterów Armii Czerwonej została pomalowana ukraińska flaga.
Wiedeń jest najbardziej zielonym miastem na świecie. Blisko pałacu Belweder znajdują się ogrody, między innymi Botanical Garden, gdzie można poprzebywać na łonie natury, podziwiając roślinki zupełnie za darmo.
Jest już wieczór. My już jesteśmy po całych, tych całych poszukiwaniach szpiegów. Jedziemy na tego najlepszego kebaba. Znaleźliśmy go i jedziemy tramwajem numer dziewięć.
Znaleźliśmy skarbie w internecie. Sprawdzimy, czy rzeczywiście jest to najlepszy kebab w mieście.
Tak. Sprawdzimy. On się nazywa Hernals. Hernals Kebab. O, nawet ładnie to wygląda. Dobra, zamawiamy. I właśnie panowie nam robią kebaba. Hernals Kebab. Ponoć najlepszy kebab w Wiedniu.
Wszystko jest krojone nożem, nie maszynką elektryczną. Także zobaczymy. Mamy nadzieję, że będzie pyszny.
Marcheweczka, cebulka czerwona, pomidorki.
No naprawdę, powiem wam, że wygląda,
Świeżutkie, jeszcze pokropione cy- cytrynką.
wygląda to zachęcająco.
Yes, we are in, yes.
Dobra. Skarbie, próbujemy, no nie?
Słuchajcie, no mamy tego kebaba, faktycznie wygląda fajnie. Nie było już tortilli niestety, bo przyszliśmy już praktycznie chwilę przed zamknięciem lokalu. Jest sos, cieplutki, wygląda fajnie, pachnie niesamowicie.
Pokaż skarbie, co tam jest. No widzieliście, co dodawali, naprawdę nie żałowali ani warzyw, ani mięska.
Mięsko świeżutkie.
Widać, to jest wszystko naprawdę takie soczyste.
Teraz ja spróbuję i wydam opinię.
Próbuj skarbie i po-, podziel się. Warto było tu przyjechać. Pół godziny jechaliśmy z centrum Wiednia.
Mhm. Powiem szczerze, że najwięcej bułki skosztowałam, ale jest tak fajnie przypieczona, chrupiąca, mięsko fajne, soczyste, niewysuszone, sos przebija się, ten majonezowo-jogurtowy, mój ulubiony, warzywka świeżutkie, widać, czuć. Także ja uważam, że jak dla mnie jest to bardzo dobry kebab. Zjedliśmy już te kebaby. Faktycznie dla mnie po prostu pierwsza klasa. Wyjątkowo smaczne mięsko. Bułeczka do końca zachowała temperaturę, świeżutkie warzywa. Sos po prostu genialnie dobrany. Dla mnie po prostu pięć na pięć.
No, wszystko było takie wilgotne, soczyste i no, miał coś w sobie takiego, że był inny od reszty kebabów. Ja bym tak porównał, że to jest jakaś masa kebabów, a ten miał coś wyjątkowego. Nie wiem, może ten sok z cytryny, może te świeże warzywa.
Następnego dnia opuściliśmy nasz pokój i musieliśmy coś zrobić z bagażami, ponieważ nie mogliśmy ich zostawić dłużej w hotelu.
Na razie czekamy na jakąś wolną skrytkę.
Chodź szybko!
A druga rzecz, że e, można tutaj płacić tylko gotówką, nie można płacić kartą, także musieliśmy szybko, Justyna mnie woła, bo coś się zwolniło. Znalazłaś skarbie?
Tak, udało się, ale muszę, <laughs> musiałam po prostu się czaić.
<laughs> Dobra. To ja nie mogę. Ja, ja z jedną walizką, Justyna z drugą chodziliśmy i polowaliśmy. Dobra, udało się. Zamykamy.
Poczekaj, bo musimy zapamiętać, która to jest skrytka.
Skrytka dziewiętnaście dwanaście.
Czwarta.
Czyli tak, mamy skrytkę dziewiętnaście dwanaście, zamykamy. Zamknięte i teraz musimy, mamy minutę na zapłacenie. Dobrze, to my już tutaj płacimy.
Czekanie na wolną skrytkę zajęło nam czterdzieści minut. Po tym czasie udaliśmy się spokojnie do jednego z najciekawszych miejsc w Wiedniu.
No i idziemy na wesołe miasteczko. Zobaczymy, porównamy do Energylandii. I tu za nami właśnie jest symbol Prateru i Wiednia też, diabelski młyn, jeden, jeden z najstarszych diabelskich młynów na świecie. No duży jest, duży, ogromny. E, ale powiem wam, że to wesołe miasteczko tu w Wiedniu, Prater, nie, nie ma porównania jednak do Energylandii. Energylandia jest większa, te atrakcje też są e, nowsze, tak, nowsze, no i przez to atrakcyjniejsze.
Nowsze przede wszystkim.
Także Prater być może był atrakcją tutaj dla, dla nas Polaków, gdy nie było w Polsce jeszcze Energylandii. Na naszym kanale mamy film z Energylandii, z naszego pobytu z dziećmi. Jest tam porównanie różnych atrakcji, prędkości, przyspieszenia. Także zapraszamy do obejrzenia. Dużo cennych informacji jest. I po Praterze jedziemy sobie nad Dunaj, a dokładnie na Wyspę Dunajską. I tu jest ładnie pokazane, jak właśnie ta wyspa wygląda na tym Dunaju. Kiedyś w ogóle tu był cały Dunaj na szerokości, nie było tej wyspy i potem właśnie w celach przeciwpowodziowych wydobyto piasek z Dunaju i z tego piasku utworzono taką wyspę. I dotarliśmy do Schönbrunn, to jest kompleks pałacowy, który stworzyli i zamieszkiwali Habsburgowie. Ponoć jest piękny, piękne są też ogrody tutaj za tym kompleksem. No także jest to obiekt, który trzeba zwiedzić, będąc w Wiedniu.
Usytuowany nieco troszeczkę dalej od centrum, ale warto się tu wybrać, bo jak sami się za chwilę przekonacie, jest tu po prostu pięknie. Szkoda byłoby tu nie przyjechać.
No, bo mnie się nie chciało tutaj przyjeżdżać, ale jest pięknie. I przyjechaliśmy już metrem na dworzec centralny w Wiedniu. Idziemy odebrać nasze bagaże, zobaczymy, czy nie będzie przeszkód w otwarciu skrytki. No i wyjechaliśmy na górę, a dworzec jest... A, czyli zupełnie w innym miejscu wyjechaliśmy. Tam skarbie.
O, jest, jest też dworzec główny. No, słuchajcie, te stacje metra tutaj są tak rozległe pod ziemią, że wychodzi się czasem zupełnie po drugiej stronie ulicy miejsca docelowego. No i jeszcze wybierzemy jakieś kartki pamiątkowe albo magnesiki. No i kartka już kupiona, a teraz już idziemy po te bagaże. Tylko właśnie ciekawe, co by było, gdyby skrytka nam się nie otworzyła, tak jak kiedyś w Polsce to miało miejsce. Co by było, bo mamy tak dwadzieścia minut mamy do odjazdu autobusu. E, nikt by pewnie nie przyjechał otworzyć tej skrytki.
Skarbie, jaki czarny scenariusz na, <laughs> narysowałeś, już się zaczęłam bać.
Nie, no zdarzyło nam się to kiedyś.
Uwaga, nasza chwila prawdy.
A, skarbie, czyli jak ten bilet, tak? Taki bilet jest.
Tak, taki jest bilecik.
A, i się po prostu wkłada. I tutaj powinna się otworzyć. Jest, bez problemu, dobra.
Są nasze bagaże? Są.
Nie, nie będzie przygody <laughs> z walizkami.
Ale zobaczcie, Austria. Ja byłam zaskoczona, że jest tak czyściutko, a tu się okazuje, że ci, którzy przychodzą zostawiać te bagaże, no to jednak zostawiają też zupełnie niepotrzebnie
No. Tak, bo, bo w ogóle w Wiedniu było bardzo czysto, ale zobaczcie, co tutaj robią.
masę śmieci.
No nie, nie wezmą ze sobą tych kartek, tylko rzucają po ulicy. No to możemy iść już na autobus. Mamy dwadzieścia minut, więc zdążymy bez problemu. A jeszcze tutaj na dworcu głównym spotkaliśmy e, taki bar, bistro o polskiej nazwie Trześniewskiej. Już słyszeliśmy o tym gdzieś na jakimś filmie na YouTubie, także jeszcze spróbujemy sobie po kanapce tutaj. Takie kanapeczki są. No i my już żegnamy Wiedeń. Przyjechał nasz autobus. Także pan kierowca sprawdzi bilety, włożymy bagaże i jedziemy do Bratysławy. Jedziemy do Bratysławy i tam dopiero z Bratysławy pociągiem jedziemy do Polski. Jakie skarbie mamy miejsce?
pięć i sześć.
pięć i sześć, to gdzieś z przodu chyba.
To chyba tu.
pięć i sześć, no. To dobra, to zasiadamy sobie. My już wróciliśmy do domu po naszej przygodzie słowacko-austriackiej. Szpiegów żadnych co prawda nie znaleźliśmy, ale to może oznaczać tylko jedno, że się świetnie ukrywają.
Natomiast jeżeli chodzi o Wiedeń, to jak na mnie wywarł ogromne wrażenie. Myślę, że dwa dni to jednak jest za krótko, żeby zwiedzić wszystko i zobaczyć, jak się tam żyje.
Także następnym razem musimy być tam trochę dłużej, a tymczasem na końcu jak zwykle rozliczenie kosztów i do następnej przygody.